Dzień dobry, tutaj kolejny odcinek. Musiałem tamten przerwać, no bo by mi nie weszło na YouTube. No, ale właśnie. Teraz jeszcze chciałem jedno słowo dać o nim. Że, no jak dla mnie to to jest bardzo fajny pistolet. Czekaj, teraz strzela. No bardzo fajny, no ogólnie. To fajne jest to, że się wkłada go do kabury i wtedy jak się ma drugi, o na przykład ten, no to można sobie wyciągnąć. To można sobie, bo ja wymyśliłem coś takiego. O, to też tutaj wchodzi. To można sobie wyciągnąć ten no i z niego nawalać. No, a teraz dalej przechodzimy do tematu. Teraz będzie o amunicji. No. Okej. A więc, jak dla mnie, jak się kupi pierwszy pistolet, to potem się zaczyna z taką serią. Na przykład ja miałem pierwszy taki, no, jednostrzałowy właśnie w takich kolorach. No i potem tak kupowałem, kupowałem następny, aż w końcu doszło do takiego, a potem już nawet do takiego. Ale potem już zmienił, ale potem to już się tak rozwinąłem, że mam różne serie. Na przykład mam Mega Magnus, jeszcze widziałem taki fajny łuk na Allegro. Mam zombie nerfy, coś tam jeszcze chyba mam. No, ale teraz o rodzajach amunicji. Właśnie, jak się tak już rozwiniesz z tymi pierwszymi, no to dla ciebie, na przykład dla mnie to jest taka amunicja podstawowa. Może dla innych też, nie wiem, może te kolory są najczęściej wybierane. No to to jest wtedy amunicja podstawowa. Dlatego kto wybiera jaki kolor pistoletu, no. Dlatego jej wysypałem tak dużo na kubkę. To natomiast jest bardzo według mnie fajna amunicja. Ja się tak czasem wygłupiam, na palec se zakładam, bo tej to odradzam, bo wtedy, bo ja już w jednej tak robiłem, o, to jest ta. No i tutaj jak widzicie pęknięte. No dobra. No to dalej ziomale o tych nerfach. Chociaż właściwie to nie wiem dlaczego, no chyba wiem. No to już chyba wiem dlaczego te strzałki świszczą. Dlatego, że one mają tutaj takie dwa duże otworki z obydwu stron. No i oczywiście potrzebna jest też wielkość amunicji. No ale podejrzewam, że ta wielkość to albo została właśnie do tych dziurek stworzona, albo do tego, żeby się już wyróżniała amunicja od każdej. Nie było znowu takiej małej. Oczywiście ja muszę przyznać sobie.
To jest amunicja taka, no, że ja przynajmniej nie miałam takiego zestawu, w którym jest na niej napisane takie z celowniku, tak jak tutaj jest. Próbowałam tam odgapić. No, ale bo jak ma się w zestawach z takimi broniami właśnie taką amunicję zieloną, to nie ma napisanego tego Z na pocisku. Czyli, ale normalnie to jest na piątce. No, ja widziałam ostatnio mojego kolegę, co miał napisane Z takie na pocisku. Może miał dodatkowe, albo w jednym zestawie takie było. No nic, no to ja się z wami żegnam. Pa, ziomki, głosujcie na moje odcinki. Pa!